Moment czerwonej kartki był, był taki chyba kluczowy. No. Później graliśmy dziesiątkę i, e, i za, łat, za łatwo traciliśmy bramkę. No, szkoda sytuacji przy zero zero Denisa, że, że się nie udało wykorzystać i ten, ten mecz otworzyć na jeden zero zupełnie inaczej by się grało. Bo mieliśmy klarowną sytuację do tego, żeby prowadzić w tym meczu, a no, fatalne błędy przy, przy straconych bramkach. No, na tym poziomie takich błędów nie możemy popełniać, bo, bo to się kończy, kończy od razu utratą bramki, ale uważam, za dużo przegraliśmy. Na pewno granie zdecydowanie po ich stronie, no, grają co roku mm, dosyć wysoko i tutaj nie ma o czym dyskutować, o tym wiedzieliśmy przed meczem. Ale pomimo tego pierwsza połowa była tak grana, jak my sobie założyliśmy. Graliśmy bardzo blisko siebie i kontratakowaliśmy, z tego były sytuacje ku temu, żeby, żeby strzelać bramki i wychodziliśmy z optymistycznym nastawieniem na drugą połowę, ale ono zupełnie nie, nie przebiega po naszej myśli. No nie ma co się oszukiwać, no nie, nie ma tutaj opowiadać, nie ma co opowiadać bajek, to za duży wynik u siebie. Przegrana trzy jeden, jedziemy tam. Wiadomo, że będziemy walczyć do, do, do ostatniej minuty o korzystny rezultat, ale no jesteśmy w bardzo, bardzo złej sytuacji.